Paczki na święta. Dobra sprawa. Ale najczęściej dajemy je tym, których znamy i którzy nas znają. A gdyby tak paczki dawać, prezenty robić prawdziwie tym, których nie znamy i którzy nas nie znają. Dostałam paczki. Za zadanie zrobienie paczek małych dla ludzi w potrzebie. I pomyślałam tak. Pójdę do tych, którzy mnie nie znają i pójdę w Wigilię. Wzięłam opłatki do każdej paczki. Wsiadliśmy w samochód i ruszyliśmy na ulicę. Jechaliśmy pomalutku, rozglądając się i wyglądając tych, którzy są w potrzebie. Kiedy ktoś wypatrzył taką osobę, zatrzymywaliśmy się. Wychodziliśmy z zapytaniem, jak się masz? Dziś wspaniały dzień, Wigilia. Mam dla ciebie dobrą wiadomość, Bóg cię kocha. Błogosławi ci. Przysłał mnie tu, chcesz się ze mną pomodlić o Ducha Świętego. Często trzymaliśmy się za ręce i modliliśmy się z przypadkowymi osobami spotkanymi w dzień Wigilii. A później była paczka niespodzianka z różnymi produktami w środku. Były to przedziwne spotkania w różnych miejscach, pod sklepem, pod domem, pod śmietnikiem, w dzień Wigilii. Rozdane paczki dla osób, których nigdy nie znaliśmy. To niesamowite móc zrobić taką radość. Choć kilku osobom, których w ogóle się nie zna. Zobaczyć na ich twarzach taką, taką radość, takie zaskoczenie. Poczuć się jak prawdziwy święty Mikołaj. I ta moc modlitwy na ulicy, ta moc modlitwy w ten dzień wigilijny. I to wyznanie, często tych osób nie mam z kim się spotkać, pomodlić. Niech Jezus będzie uwielbiony w tych, którzy pomogli te paczki zorganizować i za to, że uczynił nasze oczy otwarte, udało nam się znaleźć te osoby, że udało nam się spotkać razem. Niech Jezus będzie uwielbiony. Może zrobisz paczkę nieznajomemu. Zobaczysz radość i miłość.
Zobaczysz Boże Narodzenie.